Podwodne przygody.
Good morning.
Dzień dobry.
Good morning.
Dzień dobry.
Good morning.
Dzień dobry.
Good morning.
Dzień dobry.
What's the matter, Annabelle?
Co ci się stało, Annabelle?
Don't you feel well?
Nie czujesz się dobrze?
Aren't you happy?
Nie jesteś szczęśliwa?
I know what's wrong with you.
Już wiem, co ci jest.
You're lonesome.
Jesteś samotna.
I'll get you a little playmate.
Znajdę ci miłego towarzysza zabaw.
Never mind.
To nic, będziesz miała swojego małego towarzysza.
Did you see any goldfish come this way?
Czy nie przechodziła tędy mała złota rybka?
No, I didn't see any goldfish come this way.
Nie szła tędy, ale szła tędy i tędy.
But I saw some go this way, and that way, and this way.
I tamtędy czy tamtędy?
Czy nie przechodziła tędy jakaś złota rybka? Na pomoc! Na pomoc! Policja! Policja, na pomoc! Wzywam wszystkie wozy, wzywam wszystkie wozy. Cisza!
He tried to kidnap me.
On próbował mnie porwać. Chciał mnie ugotować i zjeść.
So, you were going to cook him and eat him, huh?
Chciałeś go więc ugotować i zjeść.
But I don't.
Silence!
Cisza!
Silence!
Cisza!
How would you like to be put in a hot frying pan and cooked until you were nice and brown?
Jakby się tobie podobało, gdyby cię wrzucić na gorącą patelnię i smażyć, aż staniesz się brązowy i chrupiący?
On both sides.
Z obu stron.
How would you like to be somebody's dinner?
Czy chciałbyś być moim obiadem?
How would you like to be my dinner?
But I don't eat fish.
Ależ ja nie jadam ryb.
<laughs> Then what were you going to do with him?
To co miałeś zamiar z nim zrobić?
I wanted to give him a nice home with my pet gold.
Chciałem dać mu cudowny dom. Chciałem, żeby zamieszkał z moją złotą rybką.
But I've got a home.
Ale ja mam dom.
A good idea.
Dobry pomysł.
Come along with me.
Do widzenia. Baw się dobrze, do zobaczenia.
Bless you, my
Błogosławię was, moje dzieci.
Good luck.
Życzę wam szczęścia i do widzenia.
Goodbye.
Now are you happy?
Czy teraz jesteś szczęśliwa, Anabel? Jeszcze jak?